Ether Jazzu.
Adam Pierończyk, witaj Adamie. Porozmawiajmy o tej płycie, a tak naprawdę pewnie będziemy gdzieś tam też spoglądać w przeszłość i myślę, że wielokrotnie. Posłuchałem tego koncertu i pomyślałem, za każdym razem jest to zapis chwili, ale tutaj jest to taka chwila moim zdaniem zapisana i przez dłuższy czas z nią chodziłeś, miałeś ją w sobie. Ty i oczywiście nie tylko ty. Właściwie wcześniejsze zbieranie doświadczeń nie tylko, że przekładają się na to, co tu słyszę, ale dają punkt wyjścia dopiero do historii, którą tu mi opowiadacie. I zastanowiłem się, jak długi okres chodzenia z takimi, a nie innymi odczuciami, które przekładasz później na nagranie, jest rzeczywiście tutaj zapisany. Jak długi okres? Jak myślisz?
Zależy oczywiście od kontekstu. W kontekście tego duetu jest to okres mniej więcej czteroletni, bo tyle trwa mniej więcej nasza współpraca, czyli moja i kontrabasisty, legendy kontrabasu Mirosława Witousza.
Mhm.
To już jest spory czas, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że w tym krótkim okresie czasu udało nam się nagrać i tym bardziej wydać trzy płyty, bo to jest trzecia, pierwsza koncertowa, to dwie pierwsze były studyjne. Więc jak na tak nietypowy skład zespołu, jakim jest tylko saksofon i kontrabas, to jest dość rzadkie, bo jednak tego typu konstelacje bez perkusji, bez instrumentu harmonicznego, czyli fortepianu lub gitary, no są rzadkością samą w sobie, raczej są postrzegane jako epizod w twórczości czy w karierze danego muzyka.
To prawda.
To dla mnie duet, zwłaszcza z kontrabasem, od dawna był taką pozycją dość intrygującą i ważną, więc tak naprawdę moja pierwsza płyta w duecie z kontrabasem w tej konstelacji ukazała się dopiero po 20 latach, po pierwszej refleksji, że fajnie było coś takiego stworzyć lub nagrać. I cieszę się, że tak się złożyło, no, bo widocznie tak musiało być, żeby trafiło nie na kogoś innego, lecz na właśnie Mirosława Witousza. Oprócz tego, że bardzo dobrze nam się ze sobą współpracuje, gra od samego początku, to jeszcze się zaprzyjaźniliśmy, więc to jest w muzyce również ważne, to się przenosi, zabiera ze sobą na scenę, to oczywiście.
Niezmiernie ważne na pewno. Postawię pytanie, aczkolwiek odczuwa się tutaj takie
To oczywiście kawa, nie wino, ani piwo, kawa.
Okej.
Już widać na pewno, że oparę się unoszą.
Tak, siedzimy przy jednej kawie.
Tak.
Odczuwa się oczywiście takie momenty w tym waszym graniu, takiej nowej nawet bym powiedział fascynacji, że ciągle coś znajdujecie, prawda? I ktoś mógłby pomyśleć, no trzecią płytę już właściwie robią, licząc te wcześniejsze również.
Nie to, że czy można się znudzić, ale czego jeszcze można szukać, co poszukiwać, prawda? A wy ciągle coś macie sobie do opowiedzenia. I to jest fascynujące. Za każdym razem jest to inny punkt wyjścia. Jak to jest u was?
W sumie tak, jeżeli chodzi o poszukiwanie, to tak naprawdę dobra improwizacja powinna na tym polegać, to powinna być podstawa dobrej improwizacji, czyli poszukiwanie. Dla mnie wyznacznikiem dobrej improwizacji czy dobrego koncertu jazzowego, w którym to improwizacja jest podstawą, jest właśnie świeżość, czyli niepowtarzalność pomysłów, niepowtarzalność atmosfery, a zwłaszcza w tak otwartej formie, którą jest ta konstelacja, czyli kontrabas i saksofon.
Dokładnie.
No, przed nami otwiera się cały wszechświat pełny no, cały wszechświat możliwości.
Wszystko jest przed wami, to prawda.
Nie ma tak naprawdę, jak się mówi po angielsku, sky is the limit, czyli nie ma ograniczeń i my głównie w tym duecie staramy się grać na tak zwane ucho, czyli są utwory, które się trzymamy dość luźno, ale często gramy też po prostu czysto w pełni improwizowane utwory, które powstają w danym momencie, bez jakiegokolwiek przygotowania intelektualnego, że tak powiem.
Mhm.
No po prostu patrzymy na siebie, zaczynamy grać i takie utwory są również zawarte na tej płycie. Zresztą notabene nasza druga płyta studyjna, którą nagrywaliśmy w Pradze w studio domowym Mirosława, powstała dokładnie w ten sam sposób. Tam jest kilkanaście utworów w pełni improwizowanych, czyli bez żadnego...
Mhm. No, w ogóle tak sobie pomyślałem, że wytyczacie mimo wszystko jakąś drogę, bo zacząłem, wiesz, doszukiwać się, co było na drugiej płycie, co było na pierwszej, tak? I to wasze granie, no już jest tak, powiedziałbym, dalece posunięte od pierwszej płyty. Już bardziej bym przybliżył do pewnych elementów, które znalazłem właśnie na tej płycie pomiędzy, prawda? Czyli to jest takie pójście w jakimś kierunku, oznaczenie tego kierunku i jesteście, wiesz, wyraźni już w tym, tak?
Myślę, że tak, aczkolwiek określeniem tego kierunku jest głównie wolność.
Tego już nie zmieniacie.
Głównie wolność i
No i instrumenty, na których gracie.
też bardzo ważnym czynnikiem, jeżeli nie najważniejszym tutaj, przynajmniej dla nas, dla mnie i dla Mirosława, jest komunikacja, czyli słuchanie samego siebie.
Okej.
Tak samo ja to bardzo często w wielu wywiadach porównuję do rozmowy. Tak jak teraz sobie rozmawiamy, ja nie byłem przygotowany na twoje pytania, nie wysłałeś ich do mnie.
Wybacz, nigdy tego nie zrobiłem.
Przyszedłem... Nie, właśnie to jest najlepsze. Przyszedłem tutaj nieprzygotowany i tak samo ty nie do końca, trochę się znamy, więc mniej więcej możliwe, że w niektórych punktach jakichś określonych odpowiedzi możesz się z mojej strony spodziewać, natomiast też do końca nie wiesz, co ja odpowiem na twoje pytania. I to jest właśnie, i tak funkcjonuje mój duet z Mirosławem, że jeżeli zaczynam grać, to nie wiadomo, co się wydarzy, tak?
Nie wiem, tak, to prawda. Ale muszę mieć też świadomość, Co z tej naszej rozmowy ma wyniknąć dla kogoś, kto słucha i zna was, prawda? I słucha i nie zna was. I o tych właśnie sobie ludziach pomyślałem, którzy na przykład po raz pierwszy mieliby okazję spotkać się z wami. Pomyślałem, że tak, jak usłyszą, na jakich instrumentach grają, to pomyślą, niezwykle klimatyczna muzyka, wciągająca swoim rozmiarem. I to prawda, bo zabieracie mnie w podróż z jednej strony kulturową, o tym też musimy chyba trochę pogawędzić, prawda?
Mhm.
Z drugiej strony rzeczywiście taką uduchowioną, głęboką i tak dalej, ale to, co mnie najbardziej zaskoczyło, no bo oczekiwałem też tego, prawda? Ale to, co mnie najbardziej zaskoczyło, że dajecie mi energię. Że tak naprawdę pomylą się wszyscy ci, którzy pomyślą, to będzie muzyka sentymentalna, jakaś, wiesz, refleksyjna, zwolniona, melancholijna. Nie, wy dajecie mi energię prawie od początku płyty, prawda? Nie jest tak?
Na pewno tak jest. Ja myślę, że głównym wrogiem muzyki często są uprzedzenia.
Mhm.
Jeżeli ktoś na przykład lubi zespoły, w których zazwyczaj pojawia się perkusja, słysząc o takim duecie może pomyśleć, o Jezus Maria, nie ma bębnów, będzie nudno. I wiadomo, że słuchanie tego typu muzyki, która brzmi trochę inaczej niż zespół z perkusją, czyli standardowy, jeżeli się podejdzie do takiej muzyki z uprzedzeniami, no to od razu zakładamy sobie na uszy w przenośni oczywiście pewnego rodzaju kaganiec, prawda?
Mhm.
Natomiast dlatego ja tak bardzo lubię, w sumie preferuję występować dla publiczności niekompetentnej, nieobeznanej z tego typu muzyką, czy z muzyką improwizowaną w ogóle. Dlatego uwielbiam wyjeżdżać do Azji, do krajów współczesnych.
No, to już zaczynasz mówić o tej kulturowości, bo tak, wiele elementów tam znajduję, prawda?
Tak, ale tam chodzi mi akurat o kontekst, o wyjazd do kraju, do kraju kulturowego, który na co dzień nie ma z tego typu muzyką nic do czynienia, prawie nic.
Okej, ja rozumiem.
Dwa miesiące temu mniej więcej miałem przyjemność zagrać na festiwalu w Teheranie, w Iranie. Byłem tam pierwszy raz.
Mhm, mhm.
Całkiem nowe miejsce dla mnie. To była fantastyczna. Notabene po mnie grał Markus Stockhausen, który będzie dzisiaj na festiwalu Jazz Juniors, bo w kontekście tego festiwalu między innymi się spotykamy.
Mhm. Mhm.
Nasz koncert był wyprzedany 2 miesiące wcześniej. Nie wiedziałem, czego się spodziewać.
Mhm.
Ludzie są ciekawi nawet tam takiej muzyki.
No, a ty jesteś ciekawy tamtej muzyki, zabierasz pewne elementy. Wiesz, bo ja tak sobie pomyślałem, bo mówimy o podstawach, o rzeczach najważniejszych w improwizacji, opowiadasz o tym, a ja myślę, że można też w ten sposób o tym opowiedzieć. Najważniejszy jest warsztat wypracowany, prawda? To, że potrafisz już zagrać i na dodatek przemówić swoim charakterystycznym językiem, wtedy możesz szukać partnera, z którym grasz, a potem, no żeby się rozwijać, to szukasz nowych elementów, czyli innych kultur jednak. No i to robisz, Adam Pierończyk to właśnie robi.
Warsztat jest bardzo ważny, przynajmniej dla mnie. Myślę, że nie tylko dla mnie, no bo To, że znowu w tej konstelacji, że Mirosław jest wielkim wirtuozem i ja też staram się swój warsztat permanentnie rozwijać, to daje nam oczywiście o wiele, wiele możliwości, to nie jest przeszkoda. Oczywiście ważna jest również sztuka panowania nad tym warsztatem, bo gdyby cały czas się popisywać tylko
No właśnie, to prawda.
tym warsztatem, można było to...
Macie muzykę bardzo szczegółową, bo macie taką muzykę bez względu ze względu na tempo i tak dalej, bez względu na tempo i tak dalej, macie bardzo szczegółową muzykę, wiesz. Czyli tak naprawdę musisz mieć pewność każdego dźwięku, który chcesz wydobyć, tak? I chcesz nim opowiedzieć. Ale z drugiej strony też widzę, oprócz tego, takiego rozwoju i wydaje mi się, że właśnie dzięki temu duetowi też się rozwijasz, że coś cię nowego napędza w tym cały czas, no to jednak te elementy różnych kultur, które gdzieś tam po świecie sobie zbierasz, też wprowadzają nowe elementy i techniki gry, bo też wymagają od ciebie już zupełnie innego podejścia do instrumentu.
Oczywiście.
No, musisz sam przyznać.
No wiesz, no to generalnie podróżowanie po świecie bardzo rozwija świadomość. Jeżeli chce się człowiek na nowe doświadczenia otworzyć, na nowe kultury, religie, wszystko. To są nawet zapachy, smaki, bo jest spora liczba ludzi, którzy...
Mhm. Ale wiesz, że potrafisz to oddać, to znaczy ten zapach i smak, że potraficie to, potraficie, to nawet też muszę oddać.
Mam nadzieję. Myślę, że dlatego właśnie, że jestem na to otwarty i że to jest w pewnym sensie takie paliwo dla mnie, kreatywne.
Okej.
Dla mnie wyjazd do takiego miejsca jak właśnie ostatnio Iran, czy kiedyś Kazachstan, Kirgizja, czy Chiny, Meksyk, Brazylia, cokolwiek. Zwłaszcza jeżeli są to dziewicze wyjazdy, czyli po raz pierwszy, to no, tego nie można wymienić na nic innego. To są naprawdę...
Ty wyjeżdżasz, Mirosław też? Nie ma go tutaj akurat, ale też dużo podróżuje i też zbiera i przywozi i mówi: Adam, chodź, skorzystamy z tego? Jest tak też?
Nie, nie rozmawiamy o tym, ale wszyscy wiemy, kto to jest Mirosław Witosz.
Okej, no właśnie.
On oczywiście zwiedził w całym swoim życiu cały świat, więc to jest muzyk jeszcze, jeszcze bardziej doświadczony ode mnie. Ja też z tej współpracy czerpię. No jest tak. Myślę, że rozmawialiśmy dużo o tym duecie. Obaj mamy tak zwany fun, czyli przyjemność z grania, ale no na pewno ja o wiele więcej wyciągam z niego, ponieważ Mirosław jest ode mnie mniej więcej 20 lat, trochę ponad 20 lat starszy.
Mhm.
No po prostu jest gigantem, to jest tak wybitny muzyk, który zapisał się, jak wiemy, tak mocno w historii i zasłużenie zresztą, że dla mnie to jest spora dawka przyjemnej bardzo i owocnej nauki.
Nie sugerowałem, że o tym rozmawiacie, raczej pytałem o fakty, natomiast a propos rozmowy, to może ciekawym pytaniem byłoby, a co w założeniu było przed tym wyjątkowym koncertem, kiedy wiecie, że to będzie rejestracja, być może w najbliższym czasie będzie z tego płyta i tak dalej, prawda?
Jakie założenie było dla tego koncertu? Cokolwiek sobie powiedzieliście przed?
Nie, nie. To było, bo ten koncert był nagrany jako jeden z kilku, z tego co pamiętam, podczas trasy koncertowej czy różnych tras.
Mhm.
Po prostu wychodzimy na scenę, chcemy zagrać jak najlepszy, tak jak mówiłem na początku naszej rozmowy, jak najświeższy, najciekawszy koncert i to jest główne kryterium.
Powiem szczerze, to co jest fascynujące w rejestracji tego koncertu, bo nie miałem okazji być wtedy w Nosprze, to jest to, że grają dwa instrumenty i nie słychać jakby pomiędzy jakiejkolwiek linii podziału, nie słychać, że pustki wokół, zapełniacie po prostu całą przestrzeń, potężną przestrzeń, dużą przestrzeń, trzeba przyznać. Wydaje mi się, że być może sposób też realizacji tego i produkcji na to wpływa. Natomiast to jest tak spójne, Adam, to jest tak spójne, tak załatwia mi wszystkie, nawet te już wyobraźnie dźwięki, które mógłbym sam sobie dopisać, prawda? One są tam tak naprawdę.
Miło mi to słyszeć, dziękuję bardzo. Myślę, że głównie dlatego, że założenie tego duetu jest bardzo braterskie. To znaczy, że kontrabas nie funkcjonuje tutaj absolutnie jako akompaniament. My jesteśmy po prostu, wychodzimy na scenę jako dwaj równorzędni partnerzy, którzy nie dyskryminują się i którzy oczywiście się szanują, ale ten kontrabas jest absolutnie na równi z saksofonem.
Mhm, to prawda.
To znaczy saksofon nie jest tutaj solistą, ani kontrabas nie jest akompaniamentem. To wszystko się, tak jak zauważyłeś słusznie, ze sobą miesza i uzupełnia.
No, to prawda, to się da odczuć. To jest właśnie taki też przyczynek, czy też podstawa do tego, podstawa, to jest chyba lepsze słowo, podstawa do tego, by mnie wciągnęło, prawda? Bym w pewnym momencie zapomniał o swoim świecie i to jest to uduchowienie, o którym też mówiłem. Tak, taką podróż też mnie wciągacie, tak? Gdzieś głęboko przy trzecim, czwartym utworze złapałem się za pierwszym razem, że już właściwie was nie słucham, słysząc, tylko opowiadam sobie coś, co nie wiem, w moim życiu było, jest, będzie, prawda? I dopiero musiałem powrócić do płyty, żeby zacząć analizować, co tak naprawdę tam robicie, co tam gracie. To jest fascynujące.
Każda inspiracja jest cenna, więc jeżeli to jest dla Ciebie inspiracją jako słuchaczu, to mnie to tylko cieszy.
Tak, tak jest na pewno. Polecam oczywiście każdemu, kto z jednej strony chciałby się nad czymś zastanowić, ale z drugiej strony chciałby się bawić, bo jest w tym tyle radości, Adam, tyle takich momentów free, że po prostu też się zastanawiałem, na ile jest w was taka potrzeba znalezienia z powrotem, w tobie zwłaszcza takich korzeni jazzowych, prawda, że no z tego świata się wywodzę, to trzeba też odnaleźć się może na nowo. Jest coś takiego? Jest taka myśl w tobie?
Wiesz co, jak sobie pomyślę o tej płycie, wydaje mi się, że tam jest bardzo dużo stricte jazzowej muzyki.
Oczywiście, dlatego pytam.
Jest tak zwany walking, ale to się, tak jak wspominałem już wcześniej, to się dzieje wszystko naturalnie, absolutnie.
Mhm. Okej.
Tak jak mówię, wchodzimy na scenę i po prostu gramy. To
Rozmawiacie ze sobą. Nawet, no tak, no, nazywasz to graniem, ale ja uważam, że rozmawiacie ze sobą, tak?
tak, dokładnie.
I wydaje mi się, że nawet niektóre wątki po prostu powracają w tych waszych rozmowach, jakbyście jeszcze raz to rozważali, tak?
No wiesz co, jeżeli...
To jest duet na długą przyszłość, tak?
To jest w pełni twoja wypowiedź, Adam?
Są tematy, które można zgłębiać
Wielokrotnie.
zawsze, wielokrotnie, permanentnie spotykając się.
Tak, tak, to prawda.
Jak ma się przyjaciół, z którymi lubi się spotykać, niewykluczone, że podczas następnej rozmowy pojawi się podobny wątek albo ten sam, wyrażony ten trochę inaczej lub zostanie on zgłębiony. Więc tak samo jest z dobrą muzyką.
Oczywiście, ja wiem, że to jest duet, nie twoja solowa płyta, ale spytam cię o to. Według ciebie to jest w pełni twoja wypowiedź artystyczna?
Jako lidera?
Mhm.
To znaczy ja zainicjowałem ten duet, natomiast absolutnie nie czuję się tutaj jako lider. Tak jak powiedziałem, to jest braterski zespół i wychodzimy na scenę jako dwóch równoznacznych artystów.
No, w tej chwili jest to jakiś taki najważniejszy może zespół twój, czy projekt, który robisz, czy nie?
Jeden z najważniejszych zdecydowanie. Zresztą sam fakt spotkania z Mirosławem i przyjemność i szansa grania z nim tak intymnego, bo ten duet jest intymną konstelacją. To nie jest tak jak w kwartecie czy kwintecie, gdzie masz kilka osób.
Wyprzedzasz moje pytania. Okej.
Tak naprawdę im węższe te składy zespołów, im mniej ludzi, tym ważniejsze jest porozumienie i tak zwana chemia między muzykami. Jeżeli podróżujesz na przykład z czterema, pięcioma osobami, jeżeli dojdzie ewentualnie do jakiegoś międzyludzkiego napięcia, czy nawet muzycznego niezadowolenia, bo i takie rzeczy mogą się wydarzyć, bo wszyscy jesteśmy ludźmi, zwłaszcza jeżeli dany zespół się dopiero dociera, to w przypadku duetu, jeżeli dojdzie do takiego napięcia raz, drugi lub trzeci, nie daj Boże, z taką osobą, no to myślę, że przyszłość czegoś takiego projektu jest bardzo zagrożona, no bo nie można już swojej atencji przerzucić na kogoś innego, prawda?
Tutaj teraz sobie pomyślałem właśnie, że to właściwie jest odpowiedź, której właśnie oczekiwałem, to a propos wątku, który wcześniej poruszyłeś.
I to jest bardzo ważne.
No ale też spytam w takim razie, jak myślisz, na ile granie w tym duecie przekłada się na inne twoje granie w zespole szerszym, większym?
Myślę, że bardzo, ponieważ Mirosław jest bardzo ciekawą osobą. Oprócz tego, że jest ciekawym muzykiem, jest też intelektualnie ciekawą osobą, która ma sporo swoich teorii i koncepcji a propos improwizacji, grania czy podejścia do właśnie komunikacji na scenie. On bardzo walczy, zresztą całe życie swoje walczył jako basista o to, żeby ten bas nie był właśnie wrzucony w tło zespołu. On zawsze starał się jak najbardziej do przodu przebić z tym swoim kontrabasem, ze swoją muzyką.
Mhm.
I on walczył o równouprawnienie tego kontrabasu, co się znowu przekłada, zwłaszcza w takim małym składzie, jakim jest ten duet między innymi, na lepszą komunikację, bo Pamiętam, na samym początku grania wiele razy prosił mnie i uczulał na to, żeby zostawić mu sporo przestrzeni i to mnie również jako doświadczonemu już muzykowi sporo dało, bo przypomniało mi jednocześnie o moich początkach, kiedy zaczynałem się uczyć grania w zespołach i właśnie tej komunikacji w zespołach.
Mhm. Mhm.
No, rzeczywiście w pewnym sensie jest to taki delikatny powrót do korzeni na innym, znowu dużo wyższym poziomie, więc jest to dla mnie, ja zakładam i mam nadzieję, że będzie tak, że będę się uczył całe życie, bo wtedy myślę, że i z grania i z życia ma się największą przyjemność, kiedy jest się otwartym na naukę permanentnie.
No i myślę, że mimo wszystko, nie wiem, granie w wielu składach, wielu zespołach, tworzenie wielu, wielu projektów czy współtworzenie, no to też jest sens, nie zamykanie się. Również w tym duecie, jeśli nawet powiem, że to jest pełny duet, tak, w pełni pokazuje mi, czym może być improwizacja podniesiona do rangi sztuki, to wydaje mi się, że dobrze jest i ty też tak pewnie stwierdzisz, że dobrze jest grać różne rzeczy.
To znaczy, ja tak uważam, natomiast to nie musi być złoty środek dla każdego muzyka. Jeżeli ktoś się czuje dobrze, są zespoły, które grają całe życie razem.
Jasne, oczywiście.
Głównie ze sobą, albo tylko ze sobą.
Mhm.
Są muzycy, którzy nie potrzebują po prostu innego składu. Dobierają sobie kilku kompanów, z którymi trzymają się prawie że całe życie albo długi, długi czas.
To prawda, to prawda. I też bardzo często jest to nadal ciekawe, prawda? Nawet po latach, jak się okazuje.
Oczywiście, oczywiście.
Nie jest to zamknięta jakaś forma, ale
Możliwości środków jest bardzo dużo, więc każdy musi sobie swoją drogę znaleźć.
bardzo indywidualna kwestia.
Ja akurat się bardzo dobrze odnajduję w różnego typu projektach, wyzwaniach i to mi odpowiada.
A ciebie dzisiaj tutaj rozważamy w pewien sposób, rozmawiając sobie. To co w najbliższym czasie robisz i jakie rzeczy?
Jesień była bardzo intensywna i zima, więc tak naprawdę to jest teraz już powoli końcówka. No prawie cały październik i listopad byłem z drobnymi przerwami w trasie koncertowej. Dopiero co wróciłem do Szwajcarii, gdzie grałem krótką trasę z Marcinem Wasilewskim, z trio Marcina, ze Sławkiem Kurkiewiczem, Michałem Miśkiewiczem. Ja jako gość specjalnie graliśmy notabene Tribute to Tomasz Stańko, czyli składaliśmy hołd Tomaszowi.
Mhm.
Też gra nam się, myślę, że mogę to powiedzieć już teraz, coraz to lepiej, coraz to bardziej się poznajemy jako kwartet. Zresztą była to bardzo przyjemna trasa koncertowa. Wcześniej już wspominałem, byłem w Iranie, to był festiwal poświęcony występom solowym, także tam oczywiście pojechałem ze swoim recitalem solowym na saksofon sopranowy. Udało mi się tam zrealizować również dwa nagrania. Jedno to rejestracja znowu koncertu mojego na tym festiwalu, a poza tym udało mi się jeszcze wygospodarować kilka godzin, zrobić w tej samej sali koncertowej, takim improwizowanym studio, nagranie studyjne solo. Kiedy to wyjdzie, to nie wiem, bo już trochę tych nagrań się nazbierało w kolejce.
Mhm.
Poza tym No sporo rzeczy się działo jesienią. Teraz muszę trochę odpocząć, doładować baterię i na przyszły rok znowu kilka rzeczy jest planowanych.
To bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś dla mnie czas na rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Powiem tak, no jedna z piękniejszych płyt tego roku na pewno. I jeśli ktoś jeszcze nie słyszał, to polecam, niech zajrzy, niech posłucha.
Ja również dziękuję bardzo.
To płyta o pięknie. Mogę tak powiedzieć, że to płyta o pięknie?
Słucham?
Muzyka oddająca piękno?
Słuchaj, no my staramy się to kierować w ten sposób, więc jeżeli tak to odczuwasz, to jest to dla mnie komplement i miło mi to słyszeć. Mam nadzieję.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ether Jazzu.